Tym razem jesteśmy w Centrum Medycznym Brandmed na zaproszenie działu fizjoterapii, który rozpoczyna przyjęcia najmłodszych pacjentów. Do tej pory w rehabilitacji w placówce mogły brać udział wyłącznie dzieci od 6 roku życia. Teraz to się zmienia.
Wychodząc naprzeciw młodym rodzicom, rozszerzyliśmy wachlarz usług fizjoterapeutycznych o fizjoterapię pediatryczną. Będziemy przyjmować niemowlaki oraz dzieci w wieku szkolnym na konsultacje i rehabilitację. Moi koledzy fizjoterapeuci wyszkoleni w tym kierunku opowiedzą Państwu coś więcej o naszej terapii.
Pierwsi mali pacjenci mogą już korzystać z dostępnych zabiegów w ramach terapii neurorozwojowej, czy też jak w przypadku 2-3-latków z terapii w formie zajęć korekcyjnych.
Bardzo serdecznie chciałbym zaprosić Państwa do naszego Centrum Medycznego Brandmed. Od teraz będziemy przyjmować również Państwa maluszków i zajmować się problemami z kręczami szyi, z zaparciami, z przewlekłymi zapaleniami ucha, z nieodpowiednimi ustawieniami, z asymetriami ułożeniowymi. Serdecznie zapraszam.
Pracuję z niemowlakami, dlatego jeżeli mają Państwo wątpliwości co do swoich pociech, a może mają asymetrię ułożeniową, lekarz mógł też stwierdzić napięcie obniżone lub wzmożone oraz pacjenci z schorzeniami neurologicznymi. Zapraszamy do Centrum Medycznego Brandmed. Mamy coś również dla starszych dzieci w postaci ćwiczeń ogólnousprawniających, ćwiczeń wzmacniających oraz korekcji wad postawy. Uważamy, że ćwiczenia w postaci profilaktyki są bardzo ważne i zdrowie dzieci to nasza przyszłość, dlatego zapraszamy.
Jeśli dostrzegasz u swojego dziecka niepokojące sygnały lub zastanawiasz się, czy wymaga ono wsparcia ze strony fizjoterapeuty, to ta wiadomość jest właśnie dla Ciebie.